Kilka dni temu, o czym informowaliśmy poprzez również media i naszą stronę internetową, do Urzędu Miejskiego w Darłowie wpłynęło zawiadomienie o powstaniu grupy inicjatywnej mieszkańców i podjętej przez nich inicjatywie przeprowadzenia referendum lokalnego, którego przedmiotem ma być odwołanie ze stanowiska burmistrza miasta Darłowa Arkadiusza Klimowicza przed upływem kadencji. Zawiadamiający, w których imieniu wypowiedział się pan Bogdan Pasławski, a tych zawiadamiających było podobno 48 osób, w swoim uzasadnieniu podnoszą różne sprawy, ich zdaniem istotne i wystarczające do tego, by przeprowadzać referendum w sprawie odwołania burmistrza przed zakończeniem kadencji. To jest, jak twierdzą, zainteresowanie burmistrza ewentualnym planem budowy elektrowni jądrowej w Darłowie, ale również, jak tutaj piszą w uzasadnieniu, doprowadzeniem do likwidacji zespołu szkół w Darłówku, przedszkoli, oddziału szpitalnego, połączenia kolejowego oraz znacznego zadłużenia miasta. Mowa też jest o jakiejś spalarni odpadów bez konsultacji społecznej, co już jest dla mnie zupełnie niezrozumiałe. Do tego uzasadnienia za chwilę się odniosę, natomiast chciałem Państwa poinformować, że poinformowałem pana Bogdana Pasławskiego, że to zawiadomienie złożone nie spełnia wymogów ustawy w sprawie referendum lokalnego i takiego zawiadomienia przyjąć nie mogę, ponieważ ustawa wyraźnie mówi, że takie zawiadomienie musi być podpisane z imienia, nazwiska, adresu i numeru PESEL przez osoby, które chcą przeprowadzić to referendum. W dniu 14 lutego wpłynęło powtórnie zawiadomienie z podobnym czy takim samym uzasadnieniem. Tym razem już ta grupa inicjatywna stopniała z 48 do 35 mieszkańców Darłowa, których pełnomocnikiem jest pan Bogdan Pasławski. W dniu wczorajszym zostało skierowane do pana pełnomocnika potwierdzenie, że to zawiadomienie zostało przyjęte. Tym niemniej ono zostało znowu sporządzone w sposób Taki błędny, z różnego rodzaju, często rażącymi naruszeniami przepisów ustawy. Dużo błędów znowu zostało popełnionych, tym niemniej uznajemy, że ono jakby wyczerpuje te minimalne standardy takiego